Ta historia brzmi jak ponury żart, ale jest niestety ponurą rzeczywistością. Pan Andrzej nie może chodzić, mówić, oddycha za pomocą respiratora, cierpi na stwardnienie zanikowe boczne. Przez prawie czterdzieści lat płacił składki na ZUS. Teraz, gdy jest w potrzebie, ZUS nie chce mu dać renty i każe pracować, bo zdaniem urzędników jest zdolny do pracy.
Panu Andrzejowi grozi całkowity paraliż. Zdaniem zusu renta mu się jednak nie należy.
Lekarze są w szoku. Jak, każdy się pyta, czy widzieli męża.
Widzieli w lutym chorego mężczyznę badał najpierw lekarz orzecznik.
Młoteczkiem postukała, palec do nosa i to było badanie neurologiczne, które stwierdziło, że mąż jest zdolny do pracy.
Po odwołaniu mężczyznę badała komisja zusowska. Niczego wartego renty nie zauważyła. Dwa dni później pan Andrzej trafił na O J O M. Żona znów odwołała się. Dostała odpowiedź. Mąż może pracować.
No jak może iść do pracy z łóżkiem i z, z respiratorem na plecach?
Zdaniem zusu lekarze orzecznicy to kompetentni specjaliści.
Nie było e, według lekarzy e, z komisji e, przesłanek do tego, żeby uznać pana za, niezdolne, za, niezdo, za zdolnego, niezdolnego do pracy.
Żona pana Andrzeja nie odpuszcza, walczy dalej w sądzie pracy.